Zdjęliśmy pasek. Zobaczcie. Nie wiem, czy to będzie. Zobaczcie, posłuchajcie. O, zajebałem się. Trafiło do nas takie Audi. To jest kupa numer 3, czyli Audi Q3, Q5, przepraszam. Fabryczny rozrząd. Zobaczcie już, jak daleko. On jest, jeszcze ma jakieś 30 tysięcy do terminu wymiany interwału. I zobaczcie, jak już jest rozciągnięte, nie? Zdjęliśmy pasek. Zobaczcie. Nie wiem, czy to będzie. Zobaczcie, posłuchajcie. O, zajebałem się. Ale... A tu weź zakręć tą. No. Wszystkie głośne jak cholera. Ale... A, tą zobaczcie, ta chyba najgłośniejsza. O. Ale tak, kurde, chodził jak 3-litrówka, tak dziwnie szumiał właśnie. No i mamy pasek już założony, nowiutki. Pochodzi sobie. Nowa pompa. Tu wyczyściliśmy to, co z tej pompy było. Tu mamy szew. Widzicie? Szyty pasek. Oczywiście dajko, dlatego jest biały. I tyle. I składamy. To jest kawałek cofnięty, dlatego blokada, znaczy blokada. Przy wyjmowaniu blokad ruszone, dlatego nie jest napięcie, tak jak powinno być, się wydaje, że jest źle. A jak podjedziemy nim do przodu, to będzie idealnie. Klocki robimy w Mercedesie, to jest 350 GLE. I tak oryginały fabryczne są, bo to jeszcze fabryczne są Juridy. I zaraz Wam pokażę, jakie są sprzedawane też jako oryginał, jako drugie. To są Textary. A mamy TRW. I teraz tak, w ogóle cyrk jest taki z tymi klockami, że wyobraźcie sobie, że w żadnej hurtowni nigdzie nie ma żadnych zamienników jakichkolwiek, ani oryginalnych. I w Mercedesie oryginał też ciężko kupić. Także te są dopasowane od jakiegoś innego modelu, podobno pasują. Znaczy no pasują fizycznie, wszystko jest. Tylko mają inną literkę i są troszeczkę taniej. Taniej kosztują niż te, które są do GL przewidziane. Także tak sobie to wymyślili. No niestety trzeba sobie jakoś radzić, bo tak to nigdzie nie ma tych klocków. Suzuki Vitara. Pokażę Wam, jak się wymienia filtr przeciwpyłkowy. Pierwszy raz to robię. Ale tak, wypięcie tego to jest buła z masłem. Dosłownie 30 sekund. Żadnych narzędzi nie użyłem. I już od razu tu widać Widzicie? Wkład filtra. Że sobie wyjmiemy. Muszę go przełamać, bo niewygodnie. No. Mamy. Źle zamontowany. No, do góry nogami ktoś go wsadził. Zdarza się. Ale nic się nie stało aż takiego. Nikt nie zginął z tego powodu. Wkładamy nowy. Tym razem dobrze. I zapinamy. Tak, żebym ułamał. Strasznie mięciutki plastik. I teraz patrzcie, schowek. Wkładamy. Tu trzeba podgiąć. O, tu samo skoczyło. Zapinamy amortyzator. Jakbym miał wcześniej drugą rękę na początku, to bym już dawno to go złożył, ale tak jedną ręką ciężko. I mamy po temacie. Kojarzycie dywaniki, jak są w komisach? Takie, że stópki są? No to tu Suzuki ma w zestawie. Fabrycznie dokładają. Pokażę Wam, jak w tym Suzuki skasować inspekcję olejową. Zaraz zobaczycie. Jest wymień olej. Przytrzymujemy tego tutaj z prawej strony. Nie pamiętam dokładnie tego. Myślę, że o, ukazało się. Przekręcamy tym na boki. Jaki jest oil change. Wchodzimy. Reset. Przytrzymujemy. I zrobione. To jest takie w ogóle ukryte menu. I możemy sobie wejść, tam są różne opcje. No i wyłączamy zapłon, włączymy, poczekamy. Nie odpalamy, tylko sam zapłon.
No i już jest skasowany, nic nam się nie zapala. Tak powinno być we wszystkich autach. Mamy sami możliwość skasowania, a nie komputery cuda na kiju. I tyle. No sobie go krykniemy. Pierwsze odpalenie po wymianie. Oczywiście czujnik ciśnienia oleju nie występuje fizycznie. Dobrze. Ale złapał ciśnienie, słychać po pracy silnika. Gaszę, sprawdzam olej do klienta. Zobaczcie, trafił do mnie taki kamperek. To jest 87 rok. Nie chcę go z wierzchu pokazywać, bo jest charakterystyczny jak to kamper. Ale zobaczcie wszystko w jakim stanie. Tam pompę sobie zobaczcie. Nie wiem, jaki przebieg ma. No ale pewnie ponad 100 tysięcy. Piąty bieg robiliśmy, bo się wykrzaczył. Nawet udało nam się nowy kupić. Wkładam akurat filtr. Był kiepsko skręcony, dlatego puszczało, że to jest diesel bez turbo, to odmą trochę zawsze paruje, poci się. Mam to miałem, ale zobaczcie, serwo, zbiorniczek płynu, to wszystko w jakim stanie to jest. Że tu nie ma się za bardzo, zobaczcie, przewody hamulcowe. Wszystkie poszycia. To jest w ogóle Integra. To ma taki mały dziobek tylko, otwierany. Zobaczcie, tu jest poobcinane to wszystko. W ogóle fajny patent, bo właściciel sobie wydrukował na drukarce 3D uchwyt do filtra i ma filtr przeciwpyłkowy teraz w tym. Kiedyś to w ogóle nie było osiągalne. A ogólnie bardzo dobry stan. Także się nie ma do czego doczepić. Tu w ogóle powinno idzie jeszcze taki wspornik i koło zapasowe. Ale tutaj nie ma wsadzonego. Fiat wymyślił kiedyś taką pierwszą poduszkę powietrzną, że przed sobą miałeś koło zapasowe. Także bardzo fajne auto. No klekot, bo to diesel bez turbo. Na pośrednim wtrysku to klek, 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 jak Mercedes stary, albo nawet jeszcze gorzej. No zobaczcie, wszystko jest w bardzo ładnym stanie. Także można utrzymać auto w dobrym stanie, tylko trzeba dbać o nie. No jest skręcone, widzicie, i tutaj siedzi w tym koło zapasowe normalnie w standardzie. No tutaj nie ma, nie wiem dlaczego klient sobie nie wozi. I ten fajna jest opcja, bo w tej skrzyni biegów na przykład jest bagnet. To jest manualna skrzynia, zaraz podniosę do góry auto i Wam pokażę. Można sobie sprawdzić w każdej chwili olej, poziom oleju. No, tu jest bagnecik, sobie wyjmujemy go. Możemy zmierzyć, ile jest poziomu oleju. Zaraz Wam pokażę.
To wychodzi. O. I sobie bierzemy. No, teraz nie złapię. Czekajcie, zapalimy światełko. Jest normalnie jaki poziom oleju. I na tej podstawie bierzemy i dolewamy albo nie dolewamy, jak jest wystarczająco.